Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj ogólnie spieprzyłem, bo nie pokażę Wam, jak wytworzyłem to dzieło, ale mam nadzieję, że sobie pogadamy. Tutaj macie rebus do rozwiązania, możecie sobie go zrobić, a ja sobie pogadam dzisiaj o dwóch rzeczach. O dwóch dokładnie. Tak jak to było wczoraj, błędach procesu rozumowania. I dzisiaj przyjrzymy się takim błędom, jakimi są. Uwaga, uwaga. Pierwszy to będzie argumentum ad hominem i drugi to będzie efekt autorytetu. Także mam nadzieję, że będzie to dosyć twórcze i będziemy mogli się świetnie przy tym bawić razem. Dobra, mamy tutaj latarnię, także mam nadzieję, że wszystko jest już zachowane. Dobrze. Pierwszy, argumentum ad hominem. Czyli jest to rodzaj argumentu ad personam, chociaż no, jest to tak jakby, można tego używać jako ad personam, ale raczej jest to po prostu nazwane oddzielną barykadą argumentum ad hominem, czyli wypominanie sytuacji, która nie jest związana w tym momencie z rozmową. I jest to błąd, który nie jest akurat jak fałszywy trop. Przedstawię za chwilę, o co w tym chodzi, ponieważ argumentum ad hominem może być jednocześnie dobrą zagrywką, która będzie brała pod uwagę czyjeś wcześniejsze wypowiedzi i twierdzenia, a może być też stosowana negatywnie, gdzie będzie odciągała dyskutanta na poboczny tor. Pierwsze użycie argumentum ad hominem. Jeżeli mamy gdzieś zakaz palenia i ktoś mówi do drugiej osoby, nie możesz palić w tym miejscu, ponieważ jest w tym miejscu bezwzględny zakaz palenia. I ta osoba, która wypowiedziała to zdanie, sama zaczyna palić papierosa, to na podstawie tego, że ta osoba zaczyna palić papierosa, nie można uznać, że ta osoba nie ma racji. Ponieważ po prostu chodzi o to, że jeżeli tamta druga osoba też zacznie palić papierosa, one obie nie będą miały racji. Jest to dosyć logiczne i jest to argumentum ad hominem, czyli jeżeli twierdzisz coś i sam łamiesz ten zakaz, to w takim razie ten zakaz nie istnieje. Drugie użycie argumentum ad hominem jest to, uwaga, uwaga, muszę sobie tylko przypomnieć konkretny przykład. To było z papierosem i teraz będzie, aha. Powiedzmy, ktoś wypowiada takie zdanie. Moim zdaniem kara śmierci jest najlepszym rozwiązaniem za mocne przestępstwa. Jednocześnie ta osoba byłaby związana z ruchem pro-life, nieważne w jaki sposób. Wypomnienie w takiej dyskusji tego, że ktoś jest związany z ruchem pro-life, jest po prostu najzwyczajnym w świecie odwróceniem uwagi, ponieważ powinniśmy się skupić na konkretnych argumentach, jakie przemawiały za tą tezą, a nie atakować to, gdzie ktoś prywatnie za czym się opowiada, nie? To jest argumentum ad hominem. I jeszcze jest efekt autorytetu, który jest troszeczkę prostszy. Jest to błąd logiczny, ale też jest efektem autorytetu też jedna rzecz, o której warto wspomnieć, czyli uwaga, uwaga, efekt autorytetu może być też czymś pozytywnym, gdzie będziemy ufali autorytetowi, dlatego ponieważ uważamy, że zdobył większe wykształcenie i pomimo tego, że nie mamy wiedzy o tym, dlaczego żarówka świeci, to jesteśmy w stanie zaufać elektrykowi, że będzie ją w stanie podłączyć i ona będzie świecić. Na tym polega też pozytywna strona efektu autorytetu, a na czym polega negatywna? Negatywna strona efektu autorytetu polega na błędnym snuciu argumentów z autorytetów. Czyli jeżeli ja coś powiem na filmie, na przykład, nie wiem, powiedzmy powiem na filmie takie coś, powiem na przykład, że warto inwestować w Heroic, nie? Bo i tam będę sobie mówił jakieś argumenty. To jeżeli ktoś inny chce pójść i powiedzieć, warto inwestować w Heroic i zgadza się z moimi argumentami, powinien podać moje argumenty, a nie powiedzieć na przykład, że warto inwestować w Heroic, ponieważ Korotelek na kanale powiedział, że warto inwestować w Heroic. Także na tym polega mniej więcej efekt autorytetu, aby po prostu nie używać samego tego, że jakiś autorytet coś mówi w celu promocji jakiegoś twierdzenia. I to by było na tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że rozwiązaliście rebus i do następnego filmu i znośnego wieczoru.